Czy Duch Święty występuje w Biblii jako odrębna od Boga osoba? Trynitarne kościoły, zgodnie z głoszoną doktryną o Trójcy, uważają, że Duch Święty jest trzecią, odrębną od Ojca i Syna osobą. Pismo Święte niczego jednak takiego nie uczy. Uczy natomiast o Duchu Bożym, Duchu Jahwe czy Duchu Ojca. Inaczej mówiąc, Duchu przynależnym do Boga. Czyj Duch Boży, jak sama nazwa wskazuje, nie jest odrębnym duchem Bogiem, ale duchem Boga. Jest więc związany z osobą Boga Ojca i do Niego należy. Nie występuje nigdzie w oderwaniu od Boga jako inny byt. Podobnie jak nasz duch nie jest kimś od nas niezależnym, tak Duch Boży nie jest odrębną osobą od Boga. Dlatego Duch Święty, jak czytamy w Biblii, jest udzielany, a nie tym, który udziela. Jest darem od Boga, a nie tym, który nas obdarowuje. Obdarowuje nas nim Bóg Ojciec. Tym duchem dysponuje bowiem Bóg, zgodnie ze swoją wolą, o czym jasno czytamy w liście do Hebrajczyków 2:4, przekład Biblii Tysiąclecia, 5. wydanie. Bóg zaś uwierzytelnił je znakami, cudami, różnorakimi przejawami mocy i udzielaniem Ducha Świętego według swej woli. Z tego wersetu jasno wynika, że duchem dysponuje Bóg i udziela go według swego upodobania, jak to oddano w Biblii Poznańskiej. Gdyby Duch Święty był odrębną od Boga osobą, to decydowałby sam za siebie. Tak jednak nie jest. Przeczytajmy Dzieje Apostolskie, 8 rozdział, wersety 17 do 19. Wtedy więc kładli apostołowie na nich ręce, a oni otrzymywali Ducha Świętego. Kiedy Szymon ujrzał, że apostołowie przez nakładanie rąk udzielali Ducha Świętego, przyniósł im pieniądze. Dajcie i mnie tę władzę, powiedział, aby każdy, na kogo położę ręce, otrzymał Ducha Świętego. Czy Szymon chciał kupić możliwość rozdawania trzeciej osoby Boga, czy może udzielania innym Ducha Bożego, którą to możliwość otrzymali apostołowie od Boga?
Z kolejnego 20 wersetu wynika, że nie chodziło o rozdawanie Boga, ale o dar od Boga. Czytamy w tym miejscu. Niech pieniądze twoje przepadną razem z tobą, odpowiedział mu Piotr, gdyż sądziłeś, że dar Boży nabyć można za pieniądze. Piotr nie uważał, że Szymon chciał kupić możliwość obdarzania innych Bogiem, ale darem od Boga, czyli Bożym Duchem. Trynitarze zwracają jednak uwagę, że przecież w Biblii czytamy o tym, że Duch mówi, a mówić może tylko osoba, zauważają. Otóż takie zwroty jak Duch mówi odnoszą się do Boga Ojca, a nie ducha istniejącego obok Boga Ojca. Czytając w Piśmie Świętym o tym, że Duch mówi, to nic innego jak to, że przemawia do nas sam Bóg, a nie trzecia boska osoba. W drugiej księdze Samuela 23:2 Dawid, niewierzący w odrębną osobę Ducha Świętego, powiedział: Duch Jahwe mówi przeze mnie i Jego słowo jest na moim języku. Dawid nie wierzył w odrębną od Boga Jahwe osobę Ducha Świętego. Mówiąc, że Duch Jahwe mówi przez niego, uważał, że przemawia przez niego sam Bóg, niejako kładąc na jego języku to, co ma do przekazania. Co ciekawe, nigdzie w Biblii nie przedstawiono Ducha Świętego jako osoby widzianej z Bogiem lub Jezusem. Dla przykładu, w wizji Szczepana opisanej w Dziejach Apostolskich 7:56 czytamy: I rzekł, oto widzę niebiosa otwarte i Syna Człowieczego, stojącego po prawicy Bożej. A co z Duchem Świętym? Podobnie w Księdze Objawienia 22:3 czytamy o tronie Boga i Baranka. Dlaczego nie ma informacji, że jest to także tron Ducha Świętego? Argumentem przeciwko wierze w osobowego Ducha, a co za tym idzie także i Trójcy, są również słowa Jezusa z Ewangelii Mateusza 11:27. Biblia Warszawska. Wszystko zostało mi przekazane przez Ojca mego. I nikt nie zna Syna, tylko Ojciec. I nikt nie zna Ojca, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. A co z Duchem? Dlaczego pominięto w tej wypowiedzi Ducha Świętego, rzekomą trzecią osobę Boga? W założeniu Trójcy Duch Święty znałby Ojca w takim samym stopniu jak Syn.
Słowa wypowiedziane przez Jezusa „nikt nie zna Ojca, tylko Syn” nie pozostawiają tu wątpliwości, że Duch Święty nie jest odrębną od Boga osobą. O Ojcu oraz Synu z pominięciem Ducha Świętego jest mowa w wielu innych miejscach. Dla przykładu w drugim liście Jana 1:9 apostoł napisał: Kto się za daleko zapędza i nie trzyma się nauki Chrystusowej, nie ma Boga. Kto trwa w niej, ten ma i Ojca, i Syna. I znów pytanie, a co z Duchem? Czy trynitarne kościoły nie zapędziły się w nauce o Trójcy za daleko? Wnikliwi czytelnicy listów z łatwością zauważą, że Duch Święty jest również konsekwentnie pomijany w pozdrowieniach z listów. Czytamy w wielu pozdrowieniach jedynie: łaska wam i pokój od Boga Ojca naszego i od Pana Jezusa Chrystusa. Czy nie zastanawiacie, dlaczego nie ma pozdrowień także od Ducha Świętego? Gdyby autorzy listów uznawali Ducha Świętego za trzecią osobę Boga, bez wątpienia występowałaby ona we wszystkich pozdrowieniach, gdyż jak głoszą sami trynitarze, wszystkie trzy osoby są sobie równe. Tak jednak nie jest. Brak pozdrowień od Ducha Świętego dobitnie świadczy o tym, że Paweł, Piotr czy Jakub takiej nauki o osobowym Duchu Bogu nie znali. Reasumując, Pismo Święte nie zna nauki o trzecim Bogu w Trójcy. Jeżeli ten temat Cię zaciekawił, zapraszam do odwiedzenia naszego bloga blog.antytrynitarianie.pl i przeczytania artykułu Kim jest Duch Święty? Link znajdziesz w opisie. Zachęcam również do podzielenia się swoimi komentarzami i przemyśleniami pod tym właśnie artykułem. Dziękuję za wysłuchanie.